Mandzio zdobył tak ten skrypt do filmu Boxdela, że oni pożyczyli jakiś sprzęt i zapomnieli się wylogować z dysków. Jakiś rioter obejrzał tę grę, stwierdził, że Nidali nie zrobiła nic złego. Wy mi powiecie, że to nie jest personalne? To za chata. Kaski, zegarek jakiś ten. Też mi się wydaje, że milion szybko zniknie Tazemu, ja się zgadzam z tym. Hej, a ramki? Nie no, Lola pogram, nie w GTA. Ja grałem wczoraj w to GTA. Mieszane uczucia strasznie, w sensie ja nie wiem, grałem 3-4 godziny grałem w to GTA. Nie pokazuj live. Widziałem to. A ta Julia też dobra, nie? Ona widzi k***a i nic nie robi, nie?
Ja pierdolę, serio? To jest Polska, czy to jest zagranica? Przecież ten typ nie ma życia, ta typiara nie ma życia. Jak kurwa stała kurwa w ten krzywy kinol, kurwa. Przecież oni kurwa na kamerę się patrzą perfidnie.
Właśnie nie, mi się wydaje, że nie. Po pierwsze, grałem na tym Five City, tak myślę, no 3 godziny i to jest chore, nie? Dla mnie. W sensie, z mojego punktu widzenia. Dlaczego? Grają w RPG te chłopki, w sensie są ludzie, z którymi tam udało coś się zagrać, coś tam się pośmiać i tak dalej. To jest straszne, człowieku. Tam ludzie zapierają na paczkach, nic nie mówią do nikogo, zapierają na paczkach i tam się biją, okradają się, kurwa, nożami się dźgają. Dziwne. Nudy w chuj, no. Ale pewnie sobie pogram trochę w to, no nie wiem. Zobaczymy. No jak grasz w GTA RP, to po to, żeby jakąś interakcję z ludźmi mieć, czerpać, coś takiego, nie? A oni po prostu sobie biegają od paczki do paczki i się cieszą. Co z challenge'em? No z challenge'em to podjąć decyzję Mamonem, żeby zrobić na początku sezonu po prostu. Zacząć na start sezonu zacząć. Nowy sezon z 24. Jak sobie wejdziesz na przykład na kalendarz, to tak. Dzisiaj bym musiał levelować cały dzień konto znowu, nie? No więc zaczynamy w niedzielę. Zaczynamy w niedzielę, potem gramy w poniedziałek, 2 dni. We wtorek mnie nie ma, więc no. W środę wracam, 3, czwartek 4, piątek 5, sobota 6, niedziela 7, poniedziałek 8, wtorek 9. No i co? No i gówno, no nie, trochę. <laughs> Czy was kręci taki wyścig z czasem? No mnie tak średnio, szczerze mówiąc. Opinia o Boxdelu? Nie, myślę, że Boxdel jest chory psychicznie. Tak, ja tak teraz już totalnie no cap, nie? Nie jest jakiś specjalistą, ale to, co robi Bąbel, jest totalnie no nie? Zagrajmy? No nie wiem, imo Boxdel totalnie zwariował, oszalał, po prostu oszalał, nie? Jak coś. Moim zdaniem, po prostu oszalał. Powódź. Kurwa, człowieku, w Katowicach wczoraj lało, jak szłem spać, wstawałem w nocy, dalej lało i teraz dalej leje. Widziałem, co Mandzia pisał, dla mnie właśnie to jest dziwne. No już wszędzie, drzewa już prawie nie widać spod wody, nie? Wszystko, cały... No, Kongo jest. Jest jakieś poważne zagrożenie w ogóle w Katowicach. Gościu, tu ludziom już domy zalało. Gdzie? Czesi mają cały kraj pod wodą? Jak to? Widziałem, że to u tej Julean, no. Patrz, jak jako jedyny na czacie pisałem, że Lexi kryła pedofila, jako jedyny jest nieomylny, ale skąd to info? Lexi Fagata mnie zablokowały Instagram. Ma taki opis Bąbel? Nie.
Zmienił na olbrzym idzie. Dobra, on jest jakiś totalnie. Fucking grubasek, ty, fucking grubasek. Miał jeszcze wcześniej, że film skończony, ostatnia prosta do publikacji. Bąbel nadmiał w obserwowanych fagatę Lexi, jak miał ten opis, serio? Ej, wyskakuje mi mega dużo pornosów japońskich, nie? Na Twitterze. Godzinnych takich. Takich godzinnych. Ja nie, ludzie wrzucają. Mi też? No to nie jest tak, że to tak oglądam, tylko to jest po prostu tak, że na przykład tak jak z tym, to wideo z tym palcem takim. Ogólnie władze czeskie ostrzegają polskie, że woda jest więcej niż w 97, a to wtedy jeszcze przyszła ta powódź, co Wrocław zalało. Nie no, Wrocław może zaleje, Katowice nigdy, nie? Mam kolejny wniosek odnośnie Medikinetu, że jak schodzi bomba, nawet nie tyle, że jestem bardziej nerwowy, tylko stary, ja jestem jakiś rozemocjonowany. Na przykład wczoraj, jakieś takie małe rzeczy, które się udawały, po prostu cieszyłem się jak dziecko małe, rozumiesz? Tak jakby Medikinet po prostu blokował mi emocje i potem nagle wszystkie odczuwał kilkanaście razy bardziej. Nie, ale wczoraj byłem unlucky. Znaczy ja dalej uważam, że jestem unlucky. To, że człowieku dostałem bana, to konto szczęścia jest tak dla mnie to jest dalej niepojęte, nie? Że normalny ziomek nigdy coś takiego nie dostał i to jest właśnie to, nie? To jest właśnie to. Częste. Mogą występować u nie więcej niż 1 na 10 osób. Uczucie przygnębienia lub brak uczuć lub emocji lub okazywanie nadmiernego zainteresowania. Nie wiem, czy ja to brać tak szczerze. Zastanawiam się nad tym. Nie wiem, czy to jest tego warte. Nie, no ja widzę to po prostu, nie? Że się zachowuje po tym wieczorem się zachowuje inaczej niż zwykle. Challenge jest przełożony na początek nowego sezonu. No pogramy cię na tym Five City wieczorem, na Kiku, ale nie czuję tego, nie? Ten serwer poprzedni był fajny, nie? Ten, co graliśmy. Tam jakiś roleplay był i tak dalej, a tu wszyscy tylko myślą o tym, żeby na paczkach. Nie no, są takie momenty, że jest śmiesznie. Obejrzałem nie warto u kogo? Wczoraj udało się spotkać Parisa, chociaż przez chwilę śmiesznie było. U Japczana, a to nie jest tak, że ja się muszę jakoś z chmielarzem spiknąć, wiesz co chodzi? Ja nie gram takiego RP jak oni, że tam gangsterka, tutaj dawaj, wyskakuj, kasy i tak dalej. Mnie to w ogóle nie kręci, w ogóle. Ja jestem w szoku, że Jerusa tak dyma, że tak dyma, nie? W sensie, że oni tak się dają, ja nie rozumiem tego. Serio, jakbyś zobaczył, a to dzisiaj wam pokażę, dzisiaj na tych paczkach, to jest tak abstrakcja, stary. Chłopy tam na paczkach nic nie mówią i się nawzajem się zabijają i okradają. Tylko po to, żeby mieć więcej kasy, ale po chuj. Ja to człowieku wczoraj tak, takie Kongo, tu policja mnie zatrzymała, tutaj coś z Parisem na chwilę, tutaj cosik, tam cosik, tu jakiś zeznania składam, tutaj ten. Ogarnąłem sobie Stream Decka też i sobie puszczam po prostu te animacje z kibindów. Jakiegoś ziomka właśnie napadli na tych paczkach i najebali tam w dziesiątkę chyba. Ja tam, wszyscy wiesz, w ogóle to dla mnie było abstrakcją, nie? Normalnie go pociachali nożem, podeszli, okradli go. Tam z 40 typa, wszyscy stoją, nikt nic nie robi. Dalej zapierdalają z paczkami. Człowiek leży, wykrwawia się, oni z paczkami zapierają. Ja tam wziąłem, podszedłem, coś tam odegrałem, że wiesz, dzwonić po medyków. Jakaś babka go tam wzięła na bok, on coś tam dalej się kłóci z jakimiś chłopkami. Tam ci go znowu porwali, go tam znowu wzięli, znowu go okradali. Pewnie kartę z nim zabrali. I ona mówi, że dzwoni po jakiegoś Willa, nie?
Jest Will i tu nagle przychodzi człowieku, ona coś po jakiegoś Willa i nagle przychodzi Czopur, nie? Czopur przychodzi. Także ty sobie nie poradzisz, czekasz, będzie jebał. Człowieku, ja właśnie gram nie powiem, że na zajebiste P, ale gram spoko, imo, w porównaniu do innych. Jako, wydaje mi się, serio, jako jeden z niewielu chcesz odegrać. Ja, nie, dla mnie nie chodzi o to, że każdy gra jak chce, tylko chodzi o to, że tak jakby to ma się mało do roleplaya moim zdaniem, nie? Po prostu. To jest bardziej RPG. Tutaj go okradniemy, tutaj coś, bez fabuły podjeżdżają, chłopa zabijają. Ja na tym RP potrafię wyjść na ulicę, przejść z buta i zostać zanożowany bez żadnej interakcji. O, właśnie o to mi chodzi. Właśnie o to mi chodzi jak coś, nie? Że tak jakby, właśnie o to mi chodzi, że tak jakby tam bez żadnej interakcji po prostu możesz się podejść, cię zanożować, uciec i cię okraść. Mandzio zdobył tak ten skrypt do filmu Boxdela, że oni pożyczyli jakiś sprzęt i zapomnieli się wylogować z dysków. Ja ale XD. Ej, Szklana, jakbym teoretycznie we wtorek widział się z Kunioldem, to co byś radził? Założyć, co powiedzieć na przywitanie? Jak się przywitać z Kunioldem? Dobry wieczór? Naucz się gwizdać zęby. I co, zagwizdać do niego? Chyba że kupisz takie przebranie konia i człowieku zapytać go tak, można zdjęcie? Ja wtedy tak powiem, no jasne! I ja wtedy wezmę plecak na podłogę dam, on się tak dziwi, o co chodzi i zacznę wyjmować przebranie konia i zacznę je ubierać. To jest pod XD czy pod XD? Mandzio mówi, że tragiczny jest jak coś. Tragiczny jest ten scenariusz. Tak mówi Mandero. Byłem tam! Ej, ale nie ma moich tagów wszystkich. O, jest, LGBT kuń. Ja szczerze mówiąc uważam, że odnośnie challenge z Mamonem, ja jestem mega unlucky jak coś, nie? Serio, w sensie ja jestem jakiś taki... Jest traktowany inaczej niż wszyscy, moim zdaniem, w LoLu. Jakby trochę przeklęty jestem. Bo to trzeba cofnąć się wstecz bardzo, bardzo, z rok temu, czy tam dwa. Myślę, że ty pierwszy raz nastałeś, no nie, bo tu chodzi o całokształt, stary. Bo jest tak, patrz, rok temu, zanim mnie wyrzucili z League Partnera, miałem z nimi rozmowę o to, że gość całą grę nas wyzywał od retarded, tak? Czyli to jest taki niedorozwinięty. I ja mówię tak, do you have anything to retarded people? Nie? What's wrong with them, nie? Coś takiego. I dostałem za to bana na konto. No i ja wtedy mówię, no ale jak dostałem za to bana, jak ja przecież nie chciałem źle. Się odwołałem od niego, no to mi go nie zdjęli i powiedzieli, że to jest tak, jakbym N-worda użył. No to ja mówię, że to jest dla mnie abstrakcyjne, bo to nie jest dla mnie pierwszy język w ogóle. No i mówią, że coś tam mają to w dupie i tak dalej, w dużym skrócie. I że teraz miałem dostać jakiś tam LCK, nie LCK i inne tego typu na co-stream. Teraz nic nie dostanę, bo oni nie mogą mi ufać, bo boją się, że powiem to słowo. Ja mówię tak, że to bez sensu jest. Oni mówią tak, że to w ogóle nie podlega dyskusji i że koniec gadki w ogóle. No to ja byłem załamany, mówię dobra XD, nie zdjęli mi tego bana, zostałem zawieszony jako league partner, tam na 6 miesięcy, w sensie w prawach league partnera, że tam wiesz, nie będę mógł nic oglądać, to partner na 6 miesięcy. Potem powstał ten shot, co mnie Rek'Sai po prostu intuje to jak ta nidalka i Rek'Sai nie ponosi żadnych konsekwencji, tak jak pomyślałem, na tym szocie u wiecie którym, że zjebana nie poniosł żadnych konsekwencji i znowu ja poniosłem, bo znowu do mnie wyrzucili z league partnera, nie? Powiesz tak, że no coś tam nie wypada tobie, bo jesteś streamerem. No spoko, ale to żeby to chociaż ta Rek'Sai dostała jakąś, nie wiem, bana czy coś, no to trudno. Wy league partnera, no i teraz znowu mnie intują Znitowała mnie Nidali. Ja nawet nie krzyczałem, nie wyzywałem nic. Po prostu poszedłem do bazy i stanąłem AFK i wychodziłem, wyszedłem chyba z dwa razy, żeby zabić Kamil raz i raz, żeby nie dostać AFK warninga. I ja dostałem bana 14 dni, z czym się nigdy nie spotkałem. Nigdy się to nie spotkałem, żeby ktoś dostał bana za quick play na 14 dni. Z wami? No raz na czasie napisałem. Pierdol. No ale to wtedy dostaję bana za flame. Bana za flame, ja mówię, że nie wyzywałem tego na streamie. Jestem bana jako 29 level na 14 dni. Pół biedy, że ja dostałem bana, ale jakby jeszcze ona to dostała. Ona nie dostała żadnych kar, ona nawet, ta Nidalka nawet normalka nie musiała zagrać, rozumiesz? To jest tak dla mnie. No dobra, ale to chodzi o to, że Lewus zgłosił tą grę, bo ja go poprosiłem o to, żeby zgłosić tą Nidalkę. Jakiś rioter obejrzał tę grę, stwierdził, że Nidali nie zrobiła nic złego i to ja dostaję bana 14 dni. I to wy mi powiecie, że to nie jest personalne? No i tu jest on, nie? I powiesz tak, że grał normalny, bo miał karę. No właśnie, ban? Ja dostałem bana gdzieś tutaj, nie? W tych godzinach, jak on to grał chyba. Ale nawet jeśli on dostał bana na 5 normali, no to jest i tak niesprawiedliwe moim zdaniem, i tak niesprawiedliwe. I dlatego ja mam tak humor ostatnio, może to jest jakoś tak pogłębione przez ten lek, nie? Być może, no nie wątpię w to. Ale ja się czuję tak ruchany przez tę firmę, serio, tak czuję się ruchany. A tak nie powinno być, patrz. Ja człowieku zrobiłem w ciągu ostatnich 365 dni, no praktycznie trzykrotność wszystkich. No większości, no. Czuję się trochę umęczony, czuję się trochę umęczony. Bo ja uważam, że te rzeczy są często personalne. To jest 2023. 2022. Nie wiem. Czuję się ruchany. Ja i tak zrobię ten challenge z Mamonem, i tak zrobię ten challenge z Mamonem. Skończy się ban, na tamtym koncie będziemy mieli takie same MMR i jest okej, nie? I gramy. Ja tak obstawiam, że challenge z Mamonem potrwa trochę dłużej niż 10 dni, ja tak 2 tygodnie. Ej, widziałem gdzieś kanały typu Evron Waiting i tak dalej nie mogą istnieć w ogóle, nie wiem, czy widzieliście. Jest zakaz tak jakby Evron Waitingów, widzisz? Co to za chata? Kaski, zegarek jakiś ten. Już. Zegarek wygrał? Ja bym selnął taki zegarek, po coś takiego. Też mi się wydaje, że milion szybko zniknie ta zemu, ja się zgadzam z tym. Aha, i wy już go znaleźliście, tak? Łe, no ładne to mieszkanie, w chuj, ale po co mu coś takiego? No jemu szybko zniknie ten pierwszy milion, mi się wydaje. Oni płacą niby 10K na 4? A w sumie, no, ej, w sumie bez kitu. 8,5 tysiąca wychodzi. Kurwa, co? 8,5 tysiąca takie mieszkanie? No to z 2K będzie, no. Z 2, nie, z 2,5 max. W kontrakcie zawsze jest kwota netto, nie? Że jak ma milion netto, to on wystawia fakturę na przykład na milion, nie wiem, 200. Mamon, moim zdaniem, zachowanie wzorowe. Serio, jakbym był nauczycielem i miał wystawić Mamonowi ocenę, to bardzo dobre. Uważam, że dużo ludzi spodziewało się nad nie biłem 30 poziomu. Bardzo dobre było zachowanie Mamona. Mówisz pokrótce skrócić sytuację Baxana z Wardęgą. No Wardęga wstawił film na Boxdela, tak? Ten, który widzieliśmy. Boxdel nic nie wstawił. Mocno tak jakby hypuje materiał. Wszyscy mówią cały czas, że jutro, jutro, jutro będzie, dzisiaj będzie. I go nie ma. Jak nie było, tak go nie ma. Były jakieś tam przepychanki takie, wiesz, na storkę coś rzucali, tutaj ten, ale tak to nic sensownego. Box zmienił opis, Wenek mokry.
Szkoda, mi tego Wenka trochę szkoda, szczerze. On tu, wiesz, newskuje sobie i w ogóle. Zafleszuję XD. A mu ciskają. Bo na przykład jak po prostu był, wiesz, jak po prostu nazwał, nie wiem, Wenek News, coś takiego, to wszyscy mieli to wyjebane. Nie powiem znowu do Korei poklikać, ja to jestem już trochę zmęczony. Ale to może teraz mam taką, bo ja wczoraj, w sensie wczoraj, nie tylko wczoraj, jak mi te leki, jak schodzi, teraz, i mówię teraz totalnie poważnie, jak mi schodzi faza po lekach, nie zachowuję się normalnie jak coś, nie zachowuję się normalnie. I to mi mówi Oliwia, to mi mówi, wiesz, ja zachowuję się coś taki, jak się zachowuję? Rozemocjonowany. Ja stary prawie płaczę, na przykład z takich jakichś takich drobnych rzeczy, albo na przykład jak wszedłem na 5C, to się cieszyłem jak małe dziecko na przykład, nie? A to było nic, po prostu przed chwilą prawie płakałem, a to potem się na przykład byłem w rozpałem coś, a potem nagle wchodzę na 5 City i jestem zadowolony jak małe dziecko. Nie właśnie, nie wiem, czy to wkręca, może. Chodzi o to, że po prostu ja jeszcze czuję tak jakbym, na przykład jest na tym medikinecie, to jest tak, że nie czuję nic, w sensie nie odczułem aż tak bodźców, wiesz co chodzi, typu na przykład, gdy dowiedziałem się o tym, że mnie odbanują, to byłem taki, okej, whatever, a normalnie wiecie jakby było, byłby na maksa, nie? Tak, to jest legalna amfetamina na ADHD, no. Patrzcie, patrz, patrz, patrz na tym kurierze.
Adrian! Adrian! Dzięki Bartek. Dzięki Bartek.
Nie ma Adrian.
Adrian!
I oni tu
Obiad! Proszę się ustawić w kolejce. Mam podejrzenie, że jest tutaj ktoś pod wpływem narkotyków i jeździ autem. Panowie, w kolejce listki będą w pracy wydawane.
A pan kim jest?
Ja jestem?
Tak, kim pan jest?
Słuchaj, zostałem przysłany przez szefa, żebym sprawdził test na narkotyki, obecność narkotyków.
Co to jest za afera?
Panowie,
Na co jest?
listki będą na narkotyki.
Jakie listki?
Słuchaj.
O, jakie listki? Za głupoty.
Ja nie wiem, co ich tak bawi, ja nie mam pojęcia.
Narkomaństwo tu jest uprawiane. Listek teraz jest dawany. Kontrola, gdzie jest ten ćpun, co tu chodzi?
A zdejmiesz okulary i pokażesz źrenicę?
Wykręcony. Zaraz wyciągnę chuja i pokażę ci żołędzia, więc radzę ci jeszcze nie.
<laughs> Dobra, to było śmieszne. To było całkiem
Tego też nie.
No właśnie, szybciutko.
zabawne.
Jaki ćpun?
Co tu pracuje, kurwa?
Z tym żołędziem.
A tu dużo ludzi pracuje, to wie pan, to tak ciężko trafić właśnie chodzi.
I patrz, i ten pecety od 12:45 w sobotę na paczkach w GTA RP.
Wy się dziwicie, że ja się to ja się dziwię
No ja nie jestem w stanie tego pojąć, w ogóle mój mały mózg nie
A co robisz? A co robisz? Pochwal się.
Zbieram informacje.
rozumie tego.
Jasne.
No to padnie, co padnie, nie
I pa, i cyk, kolejne paczki.
To rączki
rozumiesz?
I pa, idzie?
wpadł.
Słuchajcie, Adriana, tego gangstera.
No dobra, ale k***a, ja na streamie, a oni siedzą na mnie bez streama i zapierdalają na paczkach, żeby kupić sobie furę.
Dużo jest Adrianów w mieście, wie pan.
Dla mnie to jest nie?
Wiesz, oni tak chodzą,
Bo dla mnie to jest po***ne.
A pan jak się nazywa?
I patrz, oni nie rozmawiają z nikim.
Zbyszek Kucharski, kurwa.
Oni nic nie rozmawiają z nikim, po prostu paczka, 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 paczka. Ja tak obserwowałem coś z 15-20 minut, jak to wygląda.
Daj numer Zbyszku, to poprosimy później.
Wszyscy tak.
Mamy rzeczy do porobienia w mieście.
Przyjeżdżają, paczka, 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 paczka. Ty, bez kitu! Jest, ej! Faktycznie jest odbierz darmowy bilet? <laughs> Zajebiste! I patrz, on ma deala z tym, z SteelSeries. Jest odbierz darmowy bilet na 5 City, nie? Klikasz?
I jest Series Media Expert. Dobrze to rozkminił, kurwa. Dobrze, dobrze. Ale głowy tego RP tak trzeba ruchać właśnie, mi się wydaje. Dobre, dobre, dobre. I nabija wejścia tak jakby, wiesz, na stronę z linku.
Halo?
No halo.
Siemanko, ja z żartem.
Z czym?
Z żartem.
No mów. Co? A, dobra.
Ja pierd... To jakiś dzieciak był.
Halo! Ej, co za koleś?
Siema, to ja Bandura, a mój ojciec został 20 sekund, <laughs> ale frajer.
Co ty mówisz? To nieprawda!
<laughs>
Boże! Dobra, wyłączę tego telefonu, bo to już przesada. Ja pierdolę.
No to było mocne.
Siema. Dobra, nara.
<laughs> Z tym bandurą było niezłe.
Dzięki za followa, siema się. Nara! Rozłączyłem go. Siema, Mobi. Kurwa mać, nie wytrzymam zaraz. No halo! Dzięki, nara, sorry za to, co powiedział.
Sorry za to, co powiedział.
Dobra, wyłączam tego telefona. Koniec, bo nie mogę grać. Przesada.
Potrącił go i odjechał.
Banda amatorów.
Miałem sprawdzić story tej kobiety Wardęgi. Wybacz, że zapytanie, ale wiele osób pyta i mi też się udzieliło. Jesteś dalej z Sylwkiem? Nie, nie jesteście razem od kilku miesięcy. Ja się czuję w tej całej sytuacji potyczce Sylwka z Boxdelem. Ja byłam jedynie pionkiem w tej grze. Gra stworzona pod zasięgi. Ta gra mnie w żadnym momencie nie dotyczyła. Panowie bawią się naszymi emocjami, naszymi czyli widzów, a my płacimy im za swoim czasem, zainteresowanie, udostępnianie, komentowanie. To jest bardzo proste. Najgorzej, kiedy jest się najbliżej tego wszystkiego i nie dostrzega prawdy. Zostałaś teraz z jednym pieskiem. Czy mają okazję się spotkać? Spotykać. Tak, zostałam z jednym psem, miałam okazję się widzieć z Arią, ale jest to dla mnie zbyt trudne, bo ten pies to część mojego życia. Musiałam ją porzucić i nigdy się z tym nie pogodzę, że nie zawalczyłam. Czy jest opcja, że jak ten syf się zakończy, to wrócicie do siebie z Sylwestrem? Nie. Czyli uważasz, że Sylwester zrobił to wszystko pod zasięgi? Moim zdaniem ukazał prawdę. Tak? Tak. Okej, bo nie chciałam już tego życia, w którym żyłam. Jak sobie radzić z tak ciężką sytuacją? Masz jakieś rady? Wylogować się od internetu. Czemu akurat teraz naszą cię na te pytania? Dziwna sprawa, bo odkąd wziąłem odpowiedź w sprawie pseudokonfliktu, moje... Pseudokonfliktu, patrz! No ma jakiś też żal chyba. Czemu akurat teraz narzucić na te pytania? Dziwna sprawa, bo odkąd rzuciłam odpowiedź w sprawie pseudokonfliktu, moje życie, które na nowo sobie zbudowałam, w jednej chwili się rozpało, tak? Jest na emocjach. Ja długo nie jesteście już ze sobą, od kwietnia. Jest szansa na odzyskanie drugiego pieska, chciałbym, ale nie mam wystarczająco siły, aby walczyć. Zdaję sobie sprawę, że te wypowiedzi nie pomagają i nie mam już nic do stracenia. Nieważne, co internet mówi i co ludzie myślą, TikTokowi wiele kobiet w końcu się ruszyło. I to jest... Dobra, w dupie to mam. Czy wasz związek popsuł się przez to, że byliście zastraszani? Nie, relacja naturalnie się z czasem zakończyła. Jutro twoje odpowiedzi będą przecytowane wszystkie portale. Milczałaś tyle miesięcy, nagle teraz? Tak, nie obchodzi mnie to. Pękłam w końcu, jestem tylko człowiekiem. Szkoda, wyglądałeś na udaną parę, wszystkiego dobrego. Magia internetu. Ale dziwne, o kurwa, ale dziwne. Miałem okazję się spotkać na żywo i porozmawiać, że jesteś cudowną osobą, Monia. To teraz czekaj też, zrobię tak. Pytania. Zadaj mi pytanie. Dobra, i teraz sam se zadam. Co myślisz o Boxdelu? Dobra, i teraz sam se muszę odpowiedzieć. <laughs> I teraz sam se muszę odpowiedzieć. No tylko jak to się wchodzi w odpowiedzi? Okej, udostępnij odpowiedź. Straszna łajza. <laughs> Kurwa mać.
Rybson, nowe story police. <laughs> Ja pierdolę. I to będzie jedyne pytanie, na które odpowiedziałem. To będzie jedyne <laughs> pytanie, na które odpowiedziałem. Ja pierdolę, głupi. Oj, przepraszam. <laughs> Ja pierdolę, nie mogę. Jestem tak głupi.
Euro Truck Simulator zostało zablokowane na Słowacji?
Ja nie, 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 to się nie stanie.
A czemu może być zablokowany Euro Truck Simulator?
<laughs> Ja nie.
Nie! To jest ETS, to jest jakiś system.
Ja
Zapalmy znicze dla Słowaków, oby Polska nie była kolejna.
To jest dobre.
Proste mi się wylosowało. O!
Ale hasło ty, to jak hasło od Multiego, nie?
Co? Nie, nie!
100%.
Ja nic co niby.
<laughs> Dostaję hasło sranie i żygi.
Nie, to nie ja, to nie ja! To nie ja, to nie ja!
Kogo to było? To jest next,
Kurwa.
Sranie i żygi napisałeś.
to jest Nie, to jest Kukę.
W życiu mi tak nie napisał.
Ta, właśnie, ty jesteś pierwszy do pisania takich rzeczy.
Nigdy bym nie napisał stare sranie i żygi.
Ej, co to za hasło? Nawet nie wiem, jak to opisać.
Kurwa.
Nawet nie wiedziałem, że takie coś istnieje.
A czemu on jest kondon? Minecraft był 2 lata temu już? Jezu, jak ten czas dala. 2 lata temu był ten Minecraft.